Skało wieczna, Jezu mój, z Ciebie tryska zbawczy zdrój, niech Twej świętej łaski siew, spływająca z ran Twych krew, spływa na mnie w serce me, zmyje grzech i zbawi mnie. Jakże zdołam, Panie mój, spełnić święty zakon Twój, ani znojna praca dnia, ni serdecznej skruchy łza. Łaski Twej nie zjedna mi, moc i łaska są w Twej krwi. Nic Ci dać nie mogę, nie, do stóp krzyża chylę się, bądź słabości mocą mą, nagość okryj łaską swą. Chciej brud serca mego zmyć, bym w czystości Twej mógł żyć. Gdy przeżyję życia dnie, gdy na sąd wezwiesz mnie, gdy mnie sądzić będzie Bóg z czynów mych i życia dróg, wówczas skało racz mnie skryć i schronieniem moim być.